Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Koniec z wymówkami. Decyzja należy wyłącznie od Ciebie. Masz naprawdę wszystko, żeby wejść na wyższy poziom. No niektórzy z nas są właściwie mistrzami w wyszukiwaniu kolejnych wymówek, wytłumaczenia rzeczy, dlaczego coś nie może pójść, dlaczego nie poszło, dlaczego nie udało nam się czegoś załatwić, osiągnąć. Ale tak naprawdę w głębi serca wiemy, że to zależy od nas. I tak naprawdę wiemy, że to są tylko wymówki, bo boimy się czegoś. Boimy się czasami porażki, czasami boimy się konfrontacji, oceny innych ludzi. Czasami boimy się nawet sukcesu. Warto zadać sobie właśnie takie pytania. O co chodzi? Dlaczego szukam kolejnych wymówek zamiast po prostu wziąć się do roboty? Co jest tego przyczyną? Czego się tak naprawdę w głębi duszy, w głębi serca boję? Kiedy już zobaczysz, czego się boisz, co cię ogranicza, wyeliminujesz to. Przynajmniej je rozłożysz na części, uświadomisz je sobie. Wtedy już nie ma na co czekać. Tylko trzeba robić swoje. Z całego serca życzę odwagi i oczywiście powodzenia. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.